Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Bart i mam dziś dla was kolejny gameplay z gry Battlefield trzy. Zagramy sobie na kanałach e, Team Deathmatch, na kanałach Uff, na kanałach. No powiem wam szczerze, że jest tu zawsze niezła rzeź. Gdzie, gdzie nie popatrzycie, tam wam wyskoczy, wyskakuje wróg, nie? Ale przyjemnie się bardzo tu gra. No i może jak słyszycie, <clears throat> ostatnio miałem nie najlepszy czas. Trochę mnie choroba rozłożyła na łopatki. <laughs> Właśnie mogę brzmieć, jakbym przechodził wtórną mutację, nie? No ale mam nadzieję, że nie jest tak źle, że da się mnie słuchać. No i wybrałem sobie serwer. Ło, gania mi ta myszka. Wybrałem sobie serwer z ilością ticketów sto. Poprzednio jak grałem, tak wiecie, żeby trochę przećwiczyć, to, to runda nam zajęła jakieś dziesięć minut, dostaliśmy trochę w dupę, że nie powiem. No i mam nadzieję, że tym razem też będzie coś około tego, tak około dziesięciu minut, bo dłuższe to potem nie wszyscy oglądają. No tylko, że widzę, że na razie kiepsko z ilością graczy, zobaczymy, czy ktoś dołączy. No i więc zobaczmy, jak będę tutaj lamił, tak? Na razie naj-, najpierw trzeba spotkać jakiegoś wroga. No, tylko że on spotkał mnie. Mam też trochę utrudnione zadanie, powiem wam, bo mi się słuchawki zepsuły. <laughs> Co śmieszne, bo to już druga para, która mi się zepsuła. Mhm. To już druga para, która mi się zepsuła. Wczoraj właśnie nowe kupiłem. Mam nadzieję, że jak najprędzej dojdą. No bo wiecie, w F P S-y grać bez słuchawek to trochę, trochę, bardzo trudne. Nie słyszymy jakichś strzałów, tak? Jakichś kroków za nami. Więc... Ło. Więc bazujemy tylko na naszych jakichś tam... Yy, naszym refleksie wzrokowym. No i przez to staty są jakie są. Nie są dwa zero, tylko niestety jeden zero. <laughs> Dobrze będzie, jak je w ogóle utrzymam. No i na razie mamy jedenaście do czterech zabójstw dla nas.
No z czego można się w sumie cieszyć, no ale co oznacza, że też graczy nie przybywa. Mhm. Poprzednio nas tu było ile? No chyba ośmiu na ośmiu czy więcej? Nie wiem, ile slotów ma ten serwer. No ale było nas wystarczająco, żeby, żeby dostawać kulkę w łeb za każdym razem, <laughs> gdy się wychylimy. No. <laughs> Chciałbym to jakoś skomentować, ale to no nie wiem nawet jak. Ten mi tu podskakuje, ja do niego strzelam, jeszcze mnie zabija. Tu się też coś dzieje. Mhm. Wiecie, chciałbym wam to pokazać. Ten, ten mój gameplay, ale jak tak dalej pójdzie, to aż mi będzie wstyd, no. No. Jest źle. Zazwyczaj gram medykiem, no to już medykiem można trochę bardziej pograć. Mam tam jedną broń, którą dość lubię. No a tym razem wziąłem sobie snajpera, bo brakuje mi tu chyba ile? No tysiąc punktów do, do gwiazdki. No to pomyślałem, że fajnie by to było uwiecznić, nie? No tylko, że przy okazji chyba uwiecznię też paskudne statystyki. No już nas jest pięciu na pięciu. Tam jest jakiś wróg. Mhm. Gdzieś tu był, przynajmniej na mapce go widziałem. No patrzcie. W ogóle mnie nie widzi. Ja też zamiast sobie pomóc i drużynie, to jestem... Wybacz, pardon, pardon. Strzeliłem swojemu w głowę. Jeszcze chyba jedna kulka więcej już by było po nim. Mam nadzieję, że ma tam apteczkę i się ponaprawia trochę. Uff. Mm, miałem nie wychodzić. Myślałem, że go ktoś od, z, od tyłu zabił, to wiecie, jeszcze bym go ja zaszedł, no ale okazało się, że tam ktoś dalej sobie tam gdzieś siedzi. No cóż, próbujemy dalej pozabijać trochę. Ależ jak ja tu mam ping w ogóle? No, kiepski. Kiepski.
Gdybym na jakiś polski serwer wszedł, to bym miał zdecydowanie lepszy, no ale... No ale niestety. Wszedłem tutaj, no bo nie chciałem właśnie za dużo ticketów. I wybrałem... Ła, to już było lepsze, nie? Takie akcje lubimy. No ale takich już nie bardzo. No i ile już mamy? trzydzieści trzy, trzydzieści pięć do trzydziestu czterech. Musicie przyznać, że dość wyrównane to jest. No, gdzie jesteś, Kruszyno? Pewnie wyskoczy i zaraz mnie tu zabije gdzieś. Jaki skoczek! Ależ... Snajperzy. No niestety snajperzy tutaj na, na hardkorze to jest zmora. Bo do takiej bestii my musimy trochę jednak wystrzelać, a w porównaniu do tego, co on musi zrobić, to jest sporo, bo on wystarczy, że dobrze przyceluje i strzeli choćby w kostkę. A, i myślałem, że udało mi się uciec. On wystarczy, że strzeli nam w kostkę, no i już, już nas zabije. Tak silne tu są właśnie snajperki. Tam był. <laughs> No. Kuźwa. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. I tu jeszcze jeden, tu, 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 tu. Teraz przydałoby mi się nie ginąć i trochę statystyk odrobić. Uuu, ale żeś to skaleczył. No ale powiem wam, że kiedyś jak tak oglądałem czyjeś gameplaye, to sobie myślałem, ale mu kiepsko idzie. Nawet już nie tyle sobie tak myślałem, tylko że jak oni mówili, że nie jest tak łatwo grać i gadać, to sobie myślałem, ale bzdury tam opowiada. Co to za problem wybełkotać kilka zdań, podczas gdy się gra. Aj. Co to za problem, nie? Ale teraz jak sam spróbowałem, to powiem wam, że jest to wyzwanie na pewno. Grać można, nie, nie, nie utrudnia to aż tak samej gry, ale żeby już No, ja myślę. Ale, ale, żeby już grać naprawdę dobrze, to, to jest ciężko. Jak już może ktoś ma wprawę, to, to nie porównujmy mnie do jego, do niego, do umiejętności tam osób, które już no miesiące bądź lata nagrywają. Ale i tak. Czyżby? Tak. Proszę, to dla was. Aj. O, tu kolega też mnie z noża zabił, lecz nie udało mu się uruchomić tej takiej fajnej sekwencji zabierania tych mm, dog tagów, nieśmiertelników. Przynajmniej mi się udało go zabić. No kurczę, następnym razem chyba poszukam innego serwera, bo tutaj mam ping taki niewesoły. Zazwyczaj na tych polskich serwerach to mam tak trzydzieści czterdzieści, a tutaj już mam dziewięćdziesiąt. No i nie żyję. Ale już runda za, zaraz się skończy. Tu gdzieś na mapce widziałem. Aj, super. Runda zaraz się będzie kończyć. Już mamy... O, przynajmniej wygrywamy. To nasz był. Uhuhu. No gdzie on jest? Ach, no cóż. Lepsze to, niż jakbym nie miał zabić. A kto ciebie zabił? Pewnie jakiś snajper. No cóż, tu już mi się nie udało, ale przynajmniej udało mi się wejść na staty dziewiętnaście do dziewiętnastu. Głupio to brzmi, ale już wolę takie, aniżeli na minusie. Co już chyba niejednokrotnie gdzieś tam wspominałem, że lepiej właśnie na jeden wyjść. Tam gdzieś, tam, tam. No. Powiem wam, że ten właśnie P P dwa tysiące ma, ma niewielki ten magazynek. Chociaż i tak już tu mam y, powiększony ten magazynek, bo Bo gdybym jechał na tym... Mhm, super. Na tym niepowiększonym to by było naprawdę kiepsko. Tamtych naboi jest bodajże dwadzieścia albo dwadzieścia kilka. No to... <laughs> dwadzieścia kilka ich tam właśnie jest. No i czasem, gdy nam trochę ręka zejdzie... Kurde! Gdy nam ręka zejdzie, to... To ten jeden magazynek starczy na, jed-, na jednego przeciwnika. Gorzej jak już nam dwóch wyskoczy, to wtedy dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu trzech wychodzi na to, że to wygramy na szczęście. A, gdzie on pobiegł? Gdzie on pobiegł? Aj, no i chyba nie wyszedłem na jeden zero. Szkoda, ale runda była bardzo ciekawa, emocjonująca. Staty, no kiepskie, przyznajmy to sobie, ale jeśli wytrwaliście do teraz, dziękuję wam bardzo za uwagę. O, mamy odblokowany S K S. Fajnie. Tak więc możecie zostawiać różne tamte łapki, subskrypcje, jak, jak lubicie. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.